Siema, siemanko, z tej strony Rybcios. Dzisiaj z okazji 10 subów pokażę wam, jak mieć dużo rebirthów i kroków w Legends of Speed. Musicie wkleić skrypt, link w opisie. Klikacie i jak widzicie, wszystko nam się nabija. I możemy, jeśli chcecie, żebyście biegali jeszcze szybciej, musicie robić rebirthy. I tak działa ogólnie ten skrypt. Link macie, oczywiście mówię, w opisie. Link do gierki też, jeśli będziecie chcieli zagrać na tym skrypcie. No i może pokażę jeden wyścig, jak to wygląda. Po prostu. Klikamy yes. Na wyścigach się nie nabija, ale nic takiego złego się nie dzieje, tak jakby. Oprócz tego, że za wysoko skaczę. I mówię wam, jeśli chcecie tego jumpa mniej, to możecie w ustawieniach enterem, na przykład na 300, zawsze sobie wybieram. I to wszystko. Więc to był odcinek z hakowania. Widzimy się w kolejnym odcinku dzisiaj. No i pa, pa, pa.